Lekcja kolejna, standardowo, to już bodajże dziewiąta. To co było i dwa kolejne, e, bazujące na już poznanych. Także będzie to rozbudowanie już znanych nam elementów. Więc to, co już znamy, na szybko. Kolejne dwa elementy. Pierwszy to bazujący na elemencie na uderzeniu prostym, z tym, że wykonujemy to z początku bardzo powoli. Chodzi o to, żeby wykonując uderzenie przed sobą, złapać nunchaku ręką drugą na wysokości barku. Wygląda to w pracy tak. Uderzenie i trzymamy. Puszczamy, uderzenie, trzymamy, uderzenie, trzymamy, uderzenie, trzymamy, uderzenie. Ok, to jest jedno, czego się nauczymy. <clears throat> Kolejna rzecz jest to przekazanie sobie nunchaka do ręki drugiej, obijając biodra, tym razem z przodu, bo przekazanie z tyłu już znamy. Z przodu wygląda to w ten sposób. Czyli znając już te wszystkie rzeczy, powinniśmy być w stanie zrobić coś takiego.